Sprawdzamy kariery losowych zawodników z NBA, część druga. Losujemy sobie rok draftu, zatem sprawdźmy, który to będzie. To jest 2021, więc będziemy mieli całkiem świeżego zawodnika. Powinien w lidze wciąż być. I teraz sprawdźmy sobie, który to będzie pick. Draft 2021, pick numer 21, także kombinacja 21 plus 21. Jest to Keon Johnson. Keon Johnson to shooting guard, który gra obecnie w Brooklyn Nets. W drafcie został wybrany jednak przez New York Knicks i od razu został wymieniony do Los Angeles Clippers. W LA miejsca zbyt długo nie zagrzał, zagrał zaledwie w 15 spotkaniach, po czym spakował swoje manatki do Portland. Latem 2023 roku doszło do kolejnej wymiany z udziałem Johnsona. Brał udział w transferze Damiana Lillarda do Milwaukee Bucks. Ale gdzie trafił Johnson? Johnson trafił do Phoenix Suns, którzy zdecydowali się od razu go zwolnić. Zatem Johnson został wolnym agentem i w listopadzie 2023 roku podpisał 10-dniowy kontrakt z Brooklyn Nets. W tamtym sezonie rozegrał dla tego zespołu zaledwie 5 spotkań, jednak Nets rok później zdecydowali się do niego powrócić i zaoferować mu po raz kolejny kontrakt, tym razem już kilkuletni. I czy się opłaciło? No wydaje się, że zdecydowanie tak. Dotychczas zagrał w aż 76 meczach i to w 53 z nich jako starter. Notuje 10 punktów na mecz. Zaliczył też swój rekord kariery, 27 punktów czy 22 oczka w wygranych meczach z Hawks i Rockets. W raportach scoutów przed draftem doceniano jego atletyzm oraz grę w defensywie. Wśród mankamentów wymieniano m.in. skuteczność za 3 punkty, ponieważ wynosiła ona zaledwie 27%. Jednak widzieli szansę na to, że spacing w NBA może Johnsonowi pomóc poprawić się w tej statystyce. Czy to się udało? No nie bardzo, ponieważ rzucał na 27%, teraz rzuca na 31,5%.